Więcej biega duża, duża, duża. O nie, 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 nie. trzydzieści sześć procent. No nie. Hmm. Co tu pograć? O, to jest śmieszne. O, to jest śmieszne. Na bank. Eee. Siema. Chyba nie, chyba nie.
Barney i Rafał Lalek mają już dość Matildy, która przyjechała do nich
Nie.
Młode małżeństwo jest coraz bardziej sfrustrowane, bo Krystyna zachowuje się, jakby była u siebie. Uważa, że skoro pożyczyła im pieniądze na zakup domu, to właściwie należy on do nich.
Wow.
Bardzo martwi się o Widziała jej tak zrozpaczoną.
Naprawdę. Exit.
Ludzie postanawiają co tak naprawdę się wydarzyło.
Mhm.
Trzy miesiące temu dałam komentarz na moim ulubionym profilu Ogrodniczym oraz doradzałam tak jednej pani w sprawie begonii. Zresztą to nieważne. I na tym profilu odpowiedział mi pewien mężczyzna. Początkowo go zignorowałam, ale później do mnie napisał i zaczęliśmy Rozmawiać. Zagubił. Urodził się w Stanach, ale jego rodzice byli Polakami, dlatego świetnie język polski. Wiedziałam, co będzie dalej. Po minie Rafała zauważyłam wątek. Ale byłam mu wdzięczna.
Nie wiem, co jeszcze. A mogę wam coś pokazać.
Skąd wiesz? Tak żołnierzem piechotą. Nie taki. Wysłałem odznaczonym srebrną gwiazdą.
Nie, to nie.
Medal w Stanach Zjednoczonych. W każdym razie
E, Gdzie to jest? O tu. Patrz, Putin wam daje tysiąc złotych, patrzcie, ziu.
Tęskniła. Aż w końcu zachorował.
Ekran głosowy. Wow, to naprawdę jest geniusz.
Byłam tak zakochana.
Nie, lepiej wybiorę to, to, to lepiej będzie.
Człowiek to kadawer nie.
No, jest lepiej. Mam Netflix, ale nie jestem za, na niego zalogowany.
To był koniec.
Hmm.
Więcej do mnie nie odezwał.
Powiedzcie, jak się zalogować na Discorda? Napiszcie mi w komentarzu.
Może umarł po prostu.
Naprawdę Fajrot.
Że umarł?
Tak, Fajrot Wojan. Jesteś, jestem waszymi widzami.
Która się dała oszukać.
Yy, I was naprawdę lubię. Yy, jeszcze raz. Fajrot, Wojan, Kati, Palion.
Wynająć mieszkanie, żeby wynajęłam mieszkanie.
Matuner też.
Nie miałam gdzie mieszkać.
I kapsle.